Już się ustawiliście jako tako?
Tu ja to zgubię. Nie nagrywaj.
Jak to nie?
Sławek! Sławek, gdzie jest? Sławek! Sławek, tu. No, prowadzi ten pan. No to poprowadzi. Halo!
Dobra, marsz idziemy.
Lewo, zwrot! Kompania! Za mną! Marsz!
Baczność! Prawo, patrz! Strażacy wyznaczeni do złożenia wieńca. Marsz!
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Ekscelencjo, kapłani zebrani na dzisiejszej uroczystości, zaproszeni goście, druhowie strażacy, bracia i siostry. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Radujemy się setną rocznicę powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Sarnakach. Ochotnicza Straż Pożarna na dzień dzisiejszy w naszym środowisku to jedyna organizacja skupiająca tak dużą grupę ludzi i z jednoznacznym przesłaniem służby. Organizacja ta spełnia coraz to nowe zadania, mimo nazwy związanej z ogniem. Coraz częściej przychodzi z pomocą człowiekowi i całej społeczności w ogniu, w wodzie, na drodze, w kościele. Za tę działalność, obecność, pracę, powołanie chcemy dziś szczególnie dziękować Panu Bogu i ludziom. Wiadomo, każdy dziękuje jak umie, w zależności od swoich możliwości. Witając księdza biskupa Antoniego Dydycza, naszego rodaka, bo pochodzi z naszej gminy, złączonego ze strażą na różne sposoby przez rodzinę, poprzez różne odznaczenia i formy wdzięczności, których trudno wymienić. Myślę, że i sam ksiądz biskup nie pamięta ilości odznaczeń. Chcemy księdza biskupa prosić, a kto prosi, ten otrzymuje, o największy dar dla naszych jubilatów, tak umiłowanych przez księdza biskupa druhów strażaków, o posługę Słowa Bożego i sakramentu Eucharystii, a szczególnie ofiarę mszy świętej, tak za żywych, jak i za umarłych. Na pewno nie pogardzą też słowem podnoszącym na duchu i wskazującym dalszą drogę dla organizacji Ochotniczej Straży Pożarnej i dla naszej parafii, ale również dla każdego z nas indywidualnie.
Druhowie przygotowywali się do tej uroczystości bardzo solidnie. Przez ostatnie 2 dni podjęli wysiłek uczestniczenia w konferencjach duchowych i korzystali z sakramentu pokuty, tak aby sercem gotowym i otwartym umysłem przyjąć ten dar od księdza biskupa. Gdy zapraszałem księdza biskupa na tę uroczystość, ksiądz biskup zwrócił mi uwagę na specyfikę tej grupy. I chociaż miałem inne zdanie, to ksiądz biskup powiedział: zrobisz doktorat, zmienisz zdanie. Chyba tak, ale jeszcze może nie do końca. Witając księdza biskupa, chcemy również pamiętać o nim samym, gdyż jutro obchodzi rocznicę urodzin swoich, przeżywa również 15-lecie pasterzowania w diecezji drohiczyńskiej. Składamy Ekscelencji najserdeczniejsze życzenia, wdzięczność i modlitwę. Dziękujemy księdzu biskupowi za przybycie. Prosimy o Boże dary i dar obecności. Pozdrawiam wszystkich kapłanów tu obecnych, kapłanów gości, jak również kapłanów pracujących w tej parafii, którzy będą nam służyć w czasie tego spotkania. Pragnę serdecznie również powitać zaproszonych gości. Komendanta, prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Jana Antoniego Tarczyńskiego, komendant główny Państwowej Straży Pożarnej Wiesław Leśniakiewicz, komendant Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej młodszy nadbrygadier Jan Osiej, wiceprezes Zarządu Wojewódzkiego Ochotniczej Straży Pożarnej Stefan Todorski, prezes Zarządu Powiatu Ochotniczej Straży Pożarnej Ryszard Chomiuk, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Łosicach młodszy brygadier Mariusz Popławski, starosta powiatu łosickiego Czesław Giziński, wicestarosta Andrzej Lipka, prezes Zarządu Gminnej Ochotniczej Straży Pożarnej, wójt gminy Sarnaki Marian Waszczuk, komendant gminy OSP w Sarnakach Henryk Mułenko oraz cała brać samorządowa, członkowie Zarządu Gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej w Sarnakach, przewodniczący Rady Gminy Wiesław Popławski, dyrektor Zespołu Szkół w Sarnakach Agata Wasilewska, sekretarz gminy Sarnaki Małgorzata Wawryniuk, dyrektor Banku Spółdzielczego w Sarnakach Antoni Prokopiuk, nadleśniczy Nadleśnictwa Sarnaki Tadeusz Charkiewicz. Witam również Was, drodzy jubilaci, druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Sarnakach. To spotkanie ma nam pokazać, w jakim miejscu jesteśmy w naszej służbie.
Wspominając historię i ludzi ją tworzących, wytężmy wzrok ku przyszłości, aby nie zgubić to, co jest najważniejsze, etosu strażaka, który mają brać wzór z patrona świętego Floriana. Witam również wszystkich obecnych tutaj braci i siostry uczestniczące w tej historycznej i podniosłej chwili. Pamiętamy, że wszyscy mamy być strażakami, stać na straży naszej wiary, moralności naszych rodzin, parafii, Kościoła. Ta uroczystość o tym nam mówi, przypomina i zachęca.
Serdecznie witamy Jego Ekscelencję biskupa Antoniego Pucyki-Gadewicza, księdza prałata Andrzeja Jakubowicza, szanownych księży oraz wszystkich przybyłych gości na naszą uroczystość stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Sarnakach. Proszę Jego Ekscelencję o odprawienie mszy świętej oraz podczas uroczystości jubileuszowej o święcenie nowo zakupionego samochodu bojowego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Sarnakach.
Dziękujemy Panu Bogu za tę strażacką pogodę, bo taki lekki deszczyk jak gdyby zwalnia nas z większej uwagi, chociaż okazuje się, że to nie całkiem takie proste, bo nawet ta noc w części naszej ojczyzny dała o sobie znać poprzez straszliwe ulewy, oberwanie się chmury, różne katastrofy, którym jak gdyby poza Podlasiem nie było końca. Nie wypada nam dziękować, że Podlasie wychodzi obronną ręką z tych różnych żywiołowych klęsk, ale jednak chcemy podziękować, a jednocześnie modlić się w intencji tych, którzy są narażeni na tego rodzaju trudności, bo sobie wyobrażamy, jak dzisiaj podano rano, tych kilkadziesiąt jednostek straży pożarnych, którzy pilnują tylko jednego odcinka.